Cześć, drogi bracie w Chrystusie. Dziś chciałbym porozmawiać z Tobą o czymś, z czym wszyscy się zmagamy w pewnym momencie naszego życia. Niepewność. Znasz to uczucie, gdy nie wiesz, co przyniesie przyszłość? Ta niepokojąca myśl, która ściska serce, gdy myślimy o jutrze? Wiem dokładnie, jak to jest, ale dziś chcę podzielić się z Tobą potężną prawdą, która podtrzymywała mnie w najtrudniejszych chwilach. Zaufaniem do Bożych planów. Wyobraź sobie, że idziesz nieznaną drogą, bez mapy, bez GPS. Co byś zrobił? Prawdopodobnie poczułbyś się niespokojny. Bałbyś się zgubić, prawda? Teraz wyobraź sobie, że masz obok siebie kogoś, kto zna każdy centymetr tej drogi, każdą krzywiznę, każdą przeszkodę. Kogoś, kto dokładnie wie, dokąd prowadzi ta droga i jaki jest najlepszy sposób, aby tam dotrzeć. Czułbyś się spokojniej, prawda? Właśnie tak powinniśmy czuć się, gdy ufamy Bożym planom wobec naszego życia. Widzisz, Bóg nie jest odległą istotą, która zostawia nas samym sobie. On jest kochającym Ojcem, który głęboko troszczy się o każdy szczegół naszego życia. W Księdze Jeremiasza, rozdział 29, werset 11, znajdujemy wspaniałą obietnicę. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Sam Stwórca Wszechświata ma plany pokoju i nadziei dla twojego życia. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam do ciebie wyjątkową prośbę. Mój drogi bracie w Chrystusie, jeśli ten materiał dotyka twojego serca, proszę, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i polubić ten film. Twoja interakcja jest bardzo ważna, abyśmy mogli nadal przekazywać tę wiadomość nadziei coraz większej liczbie ludzi. Teraz wróćmy do naszej rozmowy o zaufaniu do Bożych planów. Wiesz, często zadajemy sobie pytanie, ale jak mogę zaufać czemuś, czego nie widzę? To ważne pytanie, mój przyjacielu. W końcu żyjemy w świecie, który ceni rzeczy namacalne, konkretne. Ale wiara, jak uczy nas list do Hebrajczyków, rozdział 11, werset 1, jest to bowiem pewność rzeczy, których się spodziewamy, przeświadczenie o tym, czego nie widzimy. Zaufanie Bogu to właśnie wiara, że nawet gdy nie widzimy drogi przed sobą, On nad wszystkim czuwa. Pomyśl o Abrahamie. Bóg wezwał go, aby opuścił swoją ziemię, swoich krewnych, wszystko, co znał, aby udać się do miejsca, któremu wskaże. Wyobraź sobie, jaką niepewność musiał czuć Abraham, ale zaufał, a dzięki temu zaufaniu Bóg uczynił go ojcem wielkiego narodu. Czasami Bóg prosi nas, byśmy wykonali krok wiary w stronę nieznanego.
I to właśnie w tych chwilach nasza ufność jest najbardziej potrzebna. Albo pomyśl o Józefie, sprzedanym w niewolę przez własnych braci, niesłusznie uwięzionym. Wydawało się, że zapomnianym. Ile razy mógł się zastanawiać, gdzie w tym wszystkim jest Bóg? Ale Józef pozostał wierny, ufając, że Bóg ma większy plan. I na końcu widzimy, jak Bóg użył wszystkich tych trudnych okoliczności, by postawić Józefa w miejscu, w którym mógł uratować swoją rodzinę i cały Egipt przed głodem. Widzisz, mój przyjacielu, niepewność jest częścią życia, ale sposób, w jaki sobie z nią radzimy, może wszystko zmienić. Gdy decydujemy się zaufać Bogu, nawet gdy nie do końca rozumiemy Jego drogi, otwieramy przestrzeń, by działał cuda w naszym życiu. Jak mówi Księga Przysłów, rozdział 3, wersety 5 i 6, zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na swoim rozumie. We wszystkich swych drogach myśl o Nim, a On wyrówna twoje ścieżki. Ale możesz się zastanawiać, jak mogę rozwijać to zaufanie? Drogi bracie, to proces. Zaczyna się od małych kroków wiary. Może to być rozpoczęcie dnia modlitwą, dziękując Bogu za Jego obecność w twoim życiu. Albo szukanie Słowa Bożego w chwilach wątpliwości, przypominając sobie Jego obietnice. Zaufanie Bogu jest jak mięsień. Im więcej go ćwiczymy, tym staje się silniejszy. Pamiętaj też, że zaufanie do Boga nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieli momentów zwątpienia czy strachu. Nawet Jezus w ogrodzie Getsemani odczuwał ciężar niepewności, ale różnicę zrobił jego wybór, by zaufać planowi Ojca, mimo cierpienia, które go czekało. Nie moja wola, ale Twoja, modlił się. I dzięki temu ufności zbawienie przyszło do całej ludzkości. Czasami myślimy, że zaufanie oznacza brak problemów, ale to nie do końca tak. Zaufanie Bogu nie zwalnia nas z burz życiowych, ale daje nam pewność, że mamy bezpieczną przystań w samym środku sztormu. Jak mówi Psalm 46, werset 1, Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, łatwo dostępną pomocą w trudnościach. Gdy ufamy Bogu, możemy stawić czoła niepewnościom życia spokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Zaufanie do Boga popycha nas do działania. Pomyśl o Noem. Bóg ostrzegł go przed nadchodzącym potopem, ale to Noe musiał zbudować arkę. Albo o Mojżeszu. Bóg obiecał wyzwolić Izraelitów, ale to Mojżesz musiał stanąć przed Faraonem. Zaufanie do Boga oznacza, że robimy swoje, wiedząc, że On jest z nami na każdym kroku.
A wiesz, co jest najwspanialsze? Kiedy ufamy Bogu, odkrywamy, że On nie tylko ma plan dla naszego życia, ale ten plan jest znacznie lepszy niż cokolwiek, co sami moglibyśmy wymyślić. Jak mówi Izajasz 55:9, bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje górują nad drogami waszymi, a myśli moje nad myślami waszymi. Być może przeżywasz teraz moment niepewności. Może stoisz przed trudną decyzją lub zmagasz się z sytuacją, która wydaje się nie mieć rozwiązania. Chcę cię zachęcić, drogi bracie w Chrystusie, nie trać nadziei. Bóg cię widzi, zna twoje zmagania i ma plan. Jak mówi Psalm 139, wersety 15 i 16, nie były zakryte przed tobą moje kości, chociaż powstawałem w ukryciu, utkany w głębiach ziemi. Oczy twoje widziały mnie, gdy byłem jeszcze bezkształtną masą, a w księdze twojej były zapisane wszystkie moje dni, chociaż żaden z nich jeszcze nie nastał. Pomyśl o tym, zanim jeszcze się urodziłeś, Bóg miał plan dla twojego życia. Każdy szczegół, każde doświadczenie, każde wyzwanie, wszystko jest częścią większego celu. Czasami możemy nie rozumieć, dlaczego pewne rzeczy się zdarzają, ale możemy być pewni, że Bóg działa we wszystkim na naszą korzyść, jak zapewnia nas list do Rzymian 8:28. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują, którzy są powołani zgodnie z Jego zamysłem. Wiesz, przyjacielu, czasami niepewność może nas sparaliżować. Możemy być tak zaniepokojeni tym, co może pójść źle, że tracimy z oczu możliwości, które Bóg stawia przed nami. To tak, jakbyśmy patrzyli tylko na ciemne chmury, zapominając, że słońce wciąż świeci za nimi. Ale kiedy decydujemy się zaufać Bogu, zyskujemy nową perspektywę. Zaczynamy widzieć trudności nie jako nieprzezwyciężone przeszkody, ale jako szansę na rozwój i świadectwo. Przypomina mi się historia Daniela w jaskini lwów. Jak niepewna i przerażająca była to sytuacja, ale Daniel zaufał Bogu, a to zaufanie nie tylko go ochroniło, ale także doprowadziło króla do uznania potęgi prawdziwego Boga. Zobacz, jak nasze zaufanie do Boga może wpłynąć nie tylko na nasze życie, ale także na życie tych wokół nas. A skoro mowa o wpływie, ty, który oglądasz ten film, pamiętaj, że twoja obecność tutaj jest bardzo ważna. Jeśli ta wiadomość dotyka twojego serca, proszę, nie zapomnij polubić i podzielić się nią z przyjaciółmi i rodziną. Razem możemy rozpowszechniać tę wiadomość o nadziei i zaufaniu do Boga wielu innym osobom, które być może właśnie teraz potrzebują to usłyszeć. Wracając do naszej rozmowy, chcę, abyś zrozumiał coś bardzo ważnego. Zaufanie do Boga nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieć wątpliwości ani chwil słabości.
Nawet wielcy bohaterowie wiary mieli swoje momenty wątpliwości. Pomyśl o Eliaszu, który po wielkim duchowym zwycięstwie uciekł w strachu i prosił Boga, aby odebrał mu życie. Albo o Janie Chrzcicielu, który, choć ochrzcił Jezusa i ogłosił, że jest barankiem Bożym, wysłał swoich uczniów, aby zapytali, czy Jezus naprawdę jest Mesjaszem. Co nam to pokazuje? Że jesteśmy ludźmi i naturalne jest mieć chwilę wątpliwości. Pytanie nie brzmi, czy będziemy mieć wątpliwości, ale co z nimi zrobimy. Możemy pozwolić, by oddaliły nas od Boga, albo możemy przynieść je do Niego w modlitwie, szukając Jego oblicza i Jego słowa. Jak mówi Psalm 34:5, szukałem Pana, a On mnie wysłuchał i uwolnił od wszelkiego strachu. Wiesz, mój przyjacielu, zaufanie do Boga w obliczu niepewności życia jest jak jazda na rowerze. Na początku może się to wydawać przerażające. Możemy bać się upadku, zranienia, ale im więcej ćwiczymy, tym bardziej pewni się stajemy. I wkrótce odkrywamy, że to, co kiedyś budziło w nas lęk, teraz przynosi radość i wolność. W podobny sposób, im bardziej ćwiczymy zaufanie do Boga, tym bardziej odkrywamy pokój i wolność, które płyną z wiedzy, że jesteśmy w rękach kochającego Ojca, który troszczy się o każdy szczegół naszego życia. I nie myśl, że zaufanie do Boga oznacza, że wszystko zawsze pójdzie dokładnie tak, jak chcemy lub oczekujemy. Czasami Bóg pozwala, abyśmy przechodzili przez trudne sytuacje, aby nauczyć nas ważnych lekcji, aby kształtować nasz charakter lub przygotować nas na coś większego, co ma w planach. Jak mówi Jakub 1, 2, 4, poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie wiary waszej wyrabia wytrwałość. Wytrwałość zaś niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mając żadnych braków. Pomyśl o Józefie, którego wspomnieliśmy wcześniej. Przeszedł lata trudności, zdradzony przez braci, sprzedany w niewolę, niesłusznie uwięziony, ale na końcu mógł powiedzieć swoim braciom: wyście knuli zło przeciwko mnie, lecz Bóg obrócił to w dobro. Rodzaju 50:20. Co za potężne świadectwo zaufania do Boga, mimo najtrudniejszych okoliczności. I wiesz, co jest najwspanialsze? Kiedy ufamy Bogu, wpływamy nie tylko na nasze własne życie, ale także na życie tych wokół nas. Ludzie zauważają, kiedy stawiamy czoła trudnościom spokojem, którego nie da się wytłumaczyć okolicznościami. Zastanawiają się, skąd bierze się ta siła, to zaufanie. I w ten sposób nasze zaufanie do Boga staje się żywym świadectwem Jego miłości i mocy. Ale co oni zrobili? Śpiewali pieśni chwały Bogu. A rezultat? Nie tylko zostali uwolnieni, ale również strażnik więzienny i cała jego rodzina nawrócili się.
Zobacz, jak nasze zaufanie do Boga może otworzyć drzwi, by inni Go poznali. Ale może myślisz sobie, to wszystko brzmi pięknie, ale jak mogę to zastosować w moim codziennym życiu? To świetne pytanie, mój przyjacielu. Widzisz, zaufanie do Boga to nie jest coś abstrakcyjnego ani odległego od naszej codziennej rzeczywistości. To wybór, który podejmujemy w każdej chwili, w każdej sytuacji, z którą się spotykamy. Zacznij swój dzień prostą modlitwą. Panie, ufam Tobie, prowadź moje kroki dzisiaj. To nadaje ton Twojemu dniu, przypominając Ci, że nie jesteś sam w swoich zmaganiach i decyzjach. Kiedy staniesz w obliczu wyzwania lub niepewności, zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech. Przypomnij sobie Boże obietnice. Jak mówi list do Filipian 4, 6, 7. Nie troszczcie się o nic, lecz we wszystkim w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem powierzajcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Kolejna ważna rzecz to codzienne karmienie swojej wiary Słowem Bożym. Im bardziej poznajemy charakter Boga poprzez Pismo Święte, tym łatwiej jest Mu zaufać. To jak poznawanie przyjaciela. Im więcej czasu z nim spędzamy, tym bardziej Mu ufamy. Poświęć każdego dnia czas na czytanie Biblii, rozważanie jej prawd i stosowanie ich w swoim życiu. Pamiętaj też o znaczeniu wspólnoty z innymi wierzącymi. Nie zostaliśmy stworzeni do samotnego wędrowania. Kiedy spotykamy się z naszymi braćmi w Chrystusie, możemy dzielić się naszymi zmaganiami, modlić się za siebie nawzajem i wzajemnie zachęcać do zaufania Bogu. Jak mówi Księga Koheleta 4, 9, 10, lepiej jest dwóm niż jednemu, bo mają większą zapłatę za swój trud, bo jeśli jeden upadnie, drugi go podniesie, lecz biada samotnemu, gdy upadnie, bo nie ma drugiego, który by go podniósł. I nie zapominaj, zaufanie do Boga nie oznacza, że nigdy nie będziesz się bać lub wątpić. To oznacza, że wybierasz, by zaufać mimo tych uczuć. To jak Piotr chodzący po wodzie, dopóki miał wzrok skupiony na Jezusie, mógł czynić niemożliwe. Kiedy spojrzał na falę, zaczął tonąć. Ale nawet wtedy zawołał do Jezusa, a Jezus go podtrzymał. Podobnie, kiedy czujemy, że tonę w naszych niepewnościach, możemy zawołać do Boga, a On będzie tam, by nas podtrzymać. Wiesz, przyjacielu, czasami myślimy, że musimy mieć wszystko pod kontrolą. Ale prawda jest taka, że nigdy nie będziemy mieć. Życie jest nieprzewidywalne, pełne wzlotów i upadków. Ale dobra wiadomość jest taka, że nie musimy mieć wszystkiego pod kontrolą, bo służymy Bogu, który ma. Jak mówi Psalm 31:15, w rękach Twoich są moje losy. Co za ulga wiedzieć, że nie musimy dźwigać ciężaru świata na swoich barkach. Pomyśl o Maryi, matce Jezusa. Wyobraź sobie niepewność, którą musiała czuć, gdy anioł Gabriel ogłosił jej, że urodzi Syna Bożego. Ale jej odpowiedź była pełna zaufania.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. UQ 1:38. To podejście poddania się i zaufania zmieniło nie tylko jej życie, ale i historię ludzkości. A ty, mój drogi bracie w Chrystusie, z jakimi niepewnościami zmagasz się dzisiaj? Może to trudna decyzja dotycząca twojej przyszłości, skomplikowana sytuacja w pracy, czy zmartwienie o zdrowie twoje lub kogoś bliskiego. Chcę cię zachęcić, abyś przyniósł te troski Bogu w modlitwie. Jak mówi pierwszy list Piotra 5:7, wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Pamiętaj, Bóg nie obiecuje, że nasza droga zawsze będzie łatwa, ale obiecuje, że będzie z nami na każdym kroku. Jak mówi Izajasz 41:10, nie lękaj się, bo ja jestem z tobą, nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię i wspomogę cię i podtrzymam cię prawicą sprawiedliwości mojej. Co za wspaniała obietnica! A wiesz, co jest najwspanialsze? Kiedy decydujemy się zaufać Bogu w obliczu niepewności, odkrywamy pokój, który przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. To pokój, który pozwala nam stawić czoła burzom życia z pewnością, że jesteśmy bezpieczni w rękach Boga. Jak Jezus powiedział do swoich uczniów, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. J 14:27. Chcę podzielić się z tobą osobistą historią. Kilka lat temu przechodziłem przez okres wielkiej niepewności w moim życiu. Straciłem pracę i nie wiedziałem, jak utrzymam swoją rodzinę. Rachunki się piętrzyły, a możliwości wydawały się być znikome. Przyznam, że były chwile, kiedy strach i niepokój wydawały się mną zawładnąć, ale w tym wszystkim postanowiłem zaufać Bogu. Zacząłem intensywniej szukać Boga, spędzając więcej czasu na modlitwie i czytaniu Jego słowa. Pamiętam jeden dzień szczególnie, kiedy przeczytałem Psalm 23. Słowa Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie, nabrały dla mnie nowego znaczenia. Zrozumiałem, że bez względu na to, co się stanie, Bóg jest ze mną i zapewni wszystko, czego potrzebuję. Nie było łatwo i były dni, kiedy zaufanie wydawało się słabnąć. Ale każdego dnia na nowo wybierałem zaufanie do Boga. A wiesz, co się stało? Bóg otworzył drzwi, o których nawet nie wiedziałem, że istnieją. Znalazłem nową pracę, która nie tylko zaspokoiła nasze finansowe potrzeby, ale także pozwoliła mi wykorzystać moje talenty w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Patrząc wstecz, mogę zobaczyć, jak Bóg wykorzystał ten okres niepewności, aby wzmocnić moją wiarę i przygotować mnie na nowe możliwości służby. Jak mówi list do Rzymian 8:28, a wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują, którzy są powołani zgodnie z Jego zamysłem.
Więc, mój przyjacielu, jeśli przechodzisz teraz przez moment niepewności, chcę cię zachęcić. Nie trać nadziei. Bóg jest z tobą, nawet gdy nie możesz poczuć Jego obecności. On działa na twoją korzyść, nawet gdy okoliczności zdają się mówić co innego. Jak mówi prorok Jeremiasz, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Jeremiasz 29:11. Zaufanie do Boga nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieć problemów czy wyzwań. Oznacza to, że stawiamy czoła tym wyzwaniom z pewnością, że nie jesteśmy sami i że Bóg panuje nad wszystkim. Jak mówi Psalm 46:2-3, Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, łatwo dostępną pomocą w trudnościach. Dlatego się nie boimy, choćby waliła się ziemia i góry zapadały w otchłań morza. Niech tak jak Dawid, będziemy mogli wyznać w obliczu burz życia, chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i laska pasterska są moją pociechą. Psalm 23:4. To jest zaufanie, które płynie z poznania i ufności Bogu, który kocha nas bezwarunkowo. I pamiętaj, Twoje zaufanie do Boga nie wpływa tylko na Twoje życie, ale także na życie tych, którzy są wokół Ciebie. Kiedy ludzie widzą, jak stawiasz czoła trudnościom spokojem i zaufaniem, zastanawiają się, skąd bierze się ta siła. I w ten sposób Twoje życie staje się żywym świadectwem miłości i mocy Boga. Zanim zakończymy, chciałbym pomodlić się z Tobą. Skłońmy nasze serca przed Bogiem. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci, że jesteś wiernym i kochającym Bogiem. Dziękujemy, że możemy ufać Tobie we wszystkich chwilach naszego życia, szczególnie w momentach niepewności. Panie, pomóż nam skierować nasze oczy na Ciebie, nawet wtedy, gdy okoliczności wydają się trudne. Wzmocnij naszą wiarę i pomóż nam zaufać Twoim doskonałym planom dla naszego życia. Niech będziemy żywymi świadkami Twojej miłości i mocy dla tych, którzy są wokół nas. W imieniu Jezusa. Amen. Drogi bracie w Chrystusie, mam nadzieję, że ta wiadomość dotknęła Twojego serca i umocniła Twoją wiarę. Pamiętaj, nie jesteś sam na swojej drodze. Bóg jest z Tobą na każdym kroku. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, proszę, nie zapomnij zostawić lajka i podzielić się nim z przyjaciółmi i rodziną. Twoja interakcja pomaga rozprzestrzeniać tę wiadomość nadziei do większej liczby osób, które mogą potrzebować usłyszeć to właśnie dzisiaj. I nie zapomnij sprawdzić filmów na końcu ekranu. Czekają na Ciebie kolejne inspirujące i budujące treści. Niech Bóg obficie Ci błogosławi i do zobaczenia w następnym filmie.